Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gzixon, a to jest kolejny odcinek serii Shakes and Fidget na Androidzie. Na samym początku chciałem pozdrowić moją gildię. Siemanko. Nagrywam. Pozdrawiam wszystkich. No i chciałem was poinformować, że w przyszłym tygodniu wpłacę na gildię 2000 grzybów i rozwinę twierdzę na maksa, trenera na maksa i trochę rozwinę skarbiec. Także nie musicie uciekać z tej gildii. Ona będzie rozwinięta w najbliższym czasie. Za miesiąc też planuję jakieś wpłaty, ale nie będę po prostu mówił szczegółów. No to przechodzimy do rzeczy, które robię codziennie. Tutaj sobie zostawiłem parę itemków. Dzisiaj mamy epicki weekend, więc pozwoliłem sobie z niego skorzystać i mam pierścień z tego weekendu. Sobie kupiłem napierśnik, tarczę, no i szal. <clears throat> Dobra, teraz idziemy do karczmy. Weźmiemy sobie awkę. To będzie w miarę dobra. Idziemy do toalety. Jak zauważyliście, mamy przedmioty nie tylko dla wojownika, mamy hełm odbicia promieni lasera dla maga i oddech smoka dla zwiadowcy. Tu dzisiaj sobie włożymy artefakt. W poprzednim odcinku pokazałem, co można robić z klejnotami na szczęście. One dają 30 punktów many. Teraz mam 130 punktów many, poziom wypełnienia 130 na 200. I zobaczymy, ile daje nam artefakt. Znaczy ja wiem, ale chciałem pokazać na odcinku. O, tutaj wypadła zbrojka dla maga. No i niech zostanie. I poziom podniósł się o 50 punktów. Także no niedługo będę musiał spłukiwać wodę. No, chyba to będzie jutro. Nie chyba, tylko na pewno, ale okej, dobra, przechodzimy do kolejnej rzeczy, którą chciałem ograć na odcinku. To będą lochy. Strumień lawy, piekielny cyklop.
No i możemy od razu pominąć. Tarcza bez miejsca na klejnot, sorry, napierśnik bez miejsca na klejnot. No, tutaj mamy maga, żywiołak ognia. Też ładnie go pokonaliśmy. Tutaj mamy wulkanicznego olbrzyma, który jest wojownikiem. No tutaj widać, że wygramy. Ma mniej HP, mniej damage'a. Możemy pominąć spokojnie. Właśnie został wbity 129 level. Jak zwykle u Gzixona loszki lecą seriami. Olbrzymi smok też jest wojownikiem. I też widać, że ma słabszy damage, mniej HP. No i możemy pominąć, bo wiadomo, że walka wojownik vs wojownik trwa no dosyć długo. No i tu mamy loszek 10 na 10, duch wulkanu. On jest też wojownikiem. Tą walkę sobie całą zobaczymy. No tutaj już damage trochę lepszy. HP mniej więcej tyle samo co ja mam. Ale powinien paść moim zdaniem. Jeśli nie padnie, spróbuję go przeklikać, ale nie, no wątpię, żeby była taka potrzeba. Jak ja mu zabieram czasami więcej niż on mi skryta. Że damage mam trochę większy. No Gzixon krytem jeszcze się pochwal. O proszę, 337k. O, na overkillu jeszcze ponad pół miliona. Super. No, ukończyłem strumień lawy i wbiłem 130 poziom. I dostałem epicką przepustkę VIP-a, tylko że ona jest słabsza. Niestety będę musiał się jej pozbyć. Albo ją zostawię po prostu dla dla swoich pomocników w wieży, no ale jeszcze mi zostały dwa lochy do zamknięcia, żeby odblokować sobie wieżę. No i dzisiaj prawdopodobnie będą na odcinku zrobione wszystkie możliwe lochy. No jeśli których nie będę miał w zasięgu, no to po prostu ich nie pokonamy. No ale tu widać Yeti jest wojownikiem i wygrywamy tą walkę bez żadnych problemów. Tutaj mamy czarny upiór. Jest zwiadowcą. No tutaj, o proszę, jaki ładny kryt wszedł. No i kolejny loch zaliczony. Tego akurat chyba nie zamkniemy. Dragor Mrozu jest wojownikiem. No i tutaj mamy o wiele większy hit, także nie będziemy oglądać tej walki, bo wiadomo, że ona jest wygrana. Upadły mnich. Również zwiadowca. Tak jak dwie walki temu. No i pokonamy go, bo widać, że damage jest po prostu u nas większy, nie? Aniżeli u naszego przeciwnika. 131 poziom, jeden punkt do klasera. No i dalej ciśniemy z lożkami, bo to tutaj znowu zwiadowca. Nie powinniśmy mieć z nim żadnych problemów. A jak unika. No i overkill. Znowu przedmiot na szczęście. No niedobrze, niedobrze. Te przedmioty na szczęście wszystkie sprzedaję. To nie ma sensu je trzymać. To jeszcze ten przedmiot. No te zwykłe też. Bez soketu w sumie też nie są potrzebne. Jeśli do toalety wrzucamy przedmiot bez miejsca na klejnot, wyskakuje nam też bez miejsca na klejnot. Jeśli Wrzucamy do toalety przedmiot z miejscem na klejnot, albo nawet z klejnotem, to też wyskakuje z klejnotem i to tym samym. Także nie ma czegoś takiego, że nam wypadnie przedmiot, na przykład włożymy z miejscem na klejnot, a wypadnie nam bez miejsca na klejnot. Czegoś takiego nie ma. No tutaj 124 za 5 minut w sumie jest ok. Do toalety nie potrzebujemy teraz, no dalej ciśniemy lożki. Istota pozaziemska. Jest magiem. No i to nie będzie problemów. Kolejny loch zaliczony. Smok obłędu. No, chyba będzie zwiadowcą. No kurde, serwer nie odpowiada, co jest? Czasami się tak dzieje, nie wiem dlaczego. No ale... Odświeżymy aplikację i powinno być ok. Dobra, szybciej, bo tu czasu nie ma. No, nadal mamy postać na świecie międzynarodowym siódmym. No, na razie na niej nie gram. Zobaczymy, jak to później będzie. Czy będę na niej grał, czy ją po prostu usunę. Teraz mamy mrocznego obcego, który jest zwiadowcą. I z nim możemy mieć problemy. Ma hitny, ma sporo zręczności. Nie tyle co my, ale jak wiadomo, zwiadowca potrafił uniki robić. Ale kryt tutaj wszedł. Seria krytów. Gzixon się po prostu popisał w tej walce. No po prostu ja jestem pod wrażeniem. 3 kryty pod rząd. I teraz mamy maga, przybysza z kosmosu. Od razu na wejściu pokrycie. Dwa kryty pod rząd na początek. Tutaj już trzeci.
Nie no, pięknie lecą te lochy. No i tutaj mamy 134 poziom. Jeden punkt do klasera. Czy uda nam się loch 1 na 10 na 10 pokonać? Maszyna do zabijania. Fajnie by było. I tutaj mag. O kur... Jeszcze raz spróbujemy. Ohoho, ale overkill wszedł. Fajny. No i zamknęliśmy kolejne lochy. No to jest po prostu piękne. Ja nie mam więcej pytań. 135 poziom wbity. Te dwa artefakty można sprzedać. W sumie ten to bym sobie założył tymczasowo. A później będziemy mieć ten pierścień, także on będzie lepszy, jeśli założymy kamień na siłę. Także sprzedamy sobie ten naszyjnik, ten pas i możemy dalej robić lochy. No nie, lochy pięknie lecą. Jak to zwykle u Gzixon'a, no lochy lecą w ilościach hurtowych, no. Nic dodać, nic ująć. Tutaj mamy wojownika, jaskiniowy cyklop. No i tutaj wiadomo, że wygramy. Burza piaskowa. To jest właśnie mag i mag, który przegrał z nami. Tutaj mamy buty na złote platfusy hedonisty, które są na szczęście. No i zaraz sprzedamy, bo ja nie potrzebuję przedmiotów na szczęście. Nawet jeśli mają miejsce na klejnot. Tutaj mamy zwiadowcę. Sądzę, że tę walkę wygramy. O, dwa kryty pod rząd. No fajnie, fajnie i overkill. Krytyk 629 tysięcy. Po prostu pięknie.
136 poziom. Możemy sprzedać kolejne itemy. Odbierzemy sobie karczmę, weźmiemy sobie kolejną. I znowu przechodzimy do lochów. No dzisiaj pięknie idą. Nie możecie powiedzieć, że nie. Tutaj 2,5 minuty. Dzięki. No, dwa lożki zamknięte. O kurczę, niestety ktoś mnie zaatakował w twierdzy, ale tym się zajmę później. No i dalej ciśniemy z lożkami, bo sądzę, że na kolejnym odcinku powinniśmy odblokować już wieżę. Nie wiem, czy to się uda, ale bądźmy dobrej myśli, bo jeśli teraz tak lecą lożki, już dwa zamknięte. No i tutaj mamy wojownika, wojownik. No i tą walkę wygramy, nie? Nie ma o czym mówić. Zjawa. Mak. Od razu kryt. Po krytyku sobie strzelili. Pięknie. O kurde. No i overkill. Pięknie. 6 na 10, Don Capishi. Nie wiem dlaczego na przykład <clears throat> wojownik ma broń dla zwiadowcy, jak akurat w tej walce. Jest pokazany jako wojownik w statystykach, a używa kuszy. Nie wiem. To jest typowy wojownik. Akurat tu używa tarczy i używa kuszy. I to jest najdziwniejsze. Tylko żeby jeszcze Gzixon dał radę go pokonać, to będzie super. A Gzixon, my wierzymy, że ty dasz radę, no. Kto jak nie ty? Weź no, krytyka strzel porządnego. No i proszę, overkill, krytyk. Super. Piramida szaleństwa, szkaradny demon, zwiadowca. Ciekawe, jak sobie Gzixon z nim poradzi.
Kurczę, unika porządnie. O kurde, no takiego krytyka ja nie chciałem dostać. O. Znowu unik. No. Nie, nie, ja tak szybko nie odpuszczę. Szkaradny demon musi po prostu paść na tym odcinku i tyle, no. No, proszę, jaki ładny krytyk. Bloki krytyk, wiedziałem, no. No i kolejny, kurczę, Gzixon. Widzę, że jednak stać cię na coś. I teraz overkill. Pięknie. Ten pas chyba sobie założę. Chociaż tymczasowo, ale ma fajne statystyki. No, spróbujemy potwornie różowego zajączka, który też jest zwiadowcą. No, jak Gzixon jakby się popisał swoimi krytykami, to powinno to wyglądać o wiele lepiej, aniżeli teraz. Teraz uniki. No, teraz wszedł hit, drugi, trzeci i unik. Nam krytyka sprzedano. Nie jest fajnie. O kurde, no to był piękny krytyk. I overkill. Pięknie, Gzixon. No i został nam loch 9 na 10. W nim Banshee i to jest mag. Banshee jest magiem. Nie, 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 nie. To tak nie może wyglądać. Jeszcze raz spróbujemy. Nie, na początku sprzedała nam krytyka, potem drugi. No super, no po prostu super. Nie, ja nie odpuszczę. Trzeba przeklikać ją i tyle, bo tutaj nie widzę innej opcji. Gzixon, no, tylko wiem, że cię stać na lepsze krytyki, no. Kurde. Z magami właśnie to tak jest, jak szczeli krytyka, to już naprawdę. Jeszcze jak ma broń z dużym zasięgiem, to jest tragedia.
No mógłbyś zakończyć to overkillem, no. Była szansa. No i super, i mamy broń. O wiele lepszą, aniżeli mamy teraz. Właśnie o to mi chodziło. O to właśnie chciałem na lożkach zrobić. I tutaj mamy walkę ze swoim sobowtórem. Serio? Ja to potwierdziłem. 140 poziom. Sprzedamy sobie. Kurczę, miałem to założyć. Jeśli bym miał tutaj klejnot na siłę, to by było fajnie. Niestety go nie mam. O, już jest lepiej. Już jest lepiej. Zobaczmy, czy ten hit leci. No, tutaj bardziej w HP. Sorry za spamik. Znowu mam słabą baterię. Nie, jednak. Nie, no, na razie zostawimy ten pas. Później się zastanowię, co dalej z tym pasem zrobić, który mamy w ekwipunku obecnie. No i gabinet magii. Sprzedamy sobie ten hełm i mamy jedno miejsce. Lochy. Walka z sobowtórem. To właśnie ostatnia walka przed odblokowaniem wieży. Tak zawsze wygląda.
No i pięknie, kurczę. I patrzcie, co się dzieje teraz. Odblokowała nam się wieża. I kolejny loch. Po prostu nie, no nie wierzyłem, że tu na jednym odcinku dam radę tyle lochów zrobić. No po prostu nie pozostało mi nic innego, jak zostawić te itemki swoim pomocnikom. Tutaj mamy dla maga hełm. Założymy, nie? I co tutaj pomyślę z tymi itemkami? Na przykład ten mogę już oddać. No możemy magowi oddać w sumie. Tutaj mamy zbroję dla maga. Nie, no ja jestem akurat zadowolony z tego odcinka. Jeżeli wam też się spodobał dzisiejszy odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym odcinkiem. Możecie udostępnić ten odcinek, żeby następne osoby też mogły go obejrzeć. Także na tym zakończymy. No i widzimy się za tydzień. Cześć.